Witam serdecznie na moim kanale. Przed Wami kolejny odcinek z serii Epic Games Store gry za darmo. W dzisiejszym tygodniu dano nam dwie gry. Jak widzicie, ta pierwsza to A Game of Thrones The Board Game. To będzie gra karciana. Zacznijmy od tutorialu. Defend the Coast, niech będzie. Na pewno jest to gra dla fanów e, gry o Tron, której ja osobiście nie oglądałem, ale zobaczymy, czy jako gra taka taktyczna karcianka mi się spodoba, przypadnie do gustu. No i mamy mapę, na której mamy zamki, krainy, miasta. Trzy fazy. Planujemy, reagujemy na eventy, które wystąpiły, wydajemy ordery i, i jest akcja. Na, po dziesięciu turach player, gracz, który ma najwięcej zamków, wygrywa. Wygląda na to, że to jest nasza. Ok, Winterfell. Jak tam ta kamera, bo coś z oświetleniem były problemy. Dobra. Assign march orders to your unit. Ok, czyli klikamy i podbijamy. Potwierdźmy. No i kończy się faza akcji. Dobra. I musimy tutaj przenieść ich dalej. Ok. Najedziemy na jednostki, to pokazuje nam, ile mają siły. Ok. Rozlokowaliśmy wyprawy. Ok, czyli przygotowaliśmy wojsko i kazaliśmy im wyruszyć dalej. Ok. Przeciwnik sobie też wędrówkę robi. Zobaczmy, no na razie taka mało angażująca. Mamy karty. Wybrano nam, żeby nowe jednostki się... Yy, Mustering card pozwala zagrać graczowi na nowe jednostki. Dobra, Footmana. I co? I będziemy chcieli jeszcze tutaj, tutaj gdzie były nasze wojska w tych zamkach, mogliśmy wykupić. Mamy teraz zwiększoną ilość żołnierzyków, a tutaj wykupimy lekką jazdę. Ona ma dwa siły. Na, to, na takie eventy reagujemy teraz. Nothing happened, ok. I znowu nic się nie stało. Faza taktyczna. Piraci atakują nasze ziemię. No to my ruszamy na ich podbój.
Połączyliśmy nasze oddziały. Teraz mamy pięć siły, powiedzmy sobie. Nie mogę jeszcze ich przyłączyć. March March units from Mount Kalin to Greywater Watch. Ok, i dajemy cztery punkty, no i atakujemy. To wiadomo, to jest jeszcze początek, także za wiele nie mogliśmy wybrać, który dom, czy coś takiego. No i dobra, mamy trzy siły, oni mają dwa. Ok. Zwiększamy siłę. Mogłyby te karty być bardziej opisane, aha, tutaj są. Ok, przeciwnik przegrał. No i on już dalej nie mógł iść, więc zakończyła się tura. Co mamy? Supply. Adjust supply tracker, reconcile armies, ok. Ok, możemy mieć więcej jednostek. Już prawie collect koronę for each koronę icon, ok. I nic się nie dzieje ostatniego eventu. Nie znam faza tak take dwie jednostki Greystoke. Grey Watch, sorry. Nie. Take two more units from the... Albo zamki. Mhm. Przejmij jeszcze dwa, żeby zakończyć scenariusz, ok.
Ok, będziemy atakować. Czy tu mogę jakoś z tych zamków jeszcze coś wykupić? Nie bardzo. Potwierdzamy ordery. I teraz akcja. Ok, nie potwierdziłem przejścia. Taka średnia karcianka to jest. Ok, teraz potwierdźmy. I to łatwa walka powinna być. trzy na jeden, od razu powinniśmy to wygrać. Combat card. Zostawmy sobie na walkę taką mocniejszą. Dobra. Co my tu mamy? Możemy znowu nająć jednostki. Nie mamy już chyba. Nie, tu będziemy mieli. Dobra, bid for the three influence tracks. Dajmy dwa. Przynajmniej chcę, żebyśmy pięć. Dobra, no to wszystkie pięć. Przebijamy go. Czyli dostajemy my jeden strength, ok. No i nothing happened.
Teraz planujemy. Support order, czyli dajmy dla tych support, a dla tych atak, a ci nic. Dobra. I teraz nie mogę tam, to nie. Ok, potwierdźmy. Tu będzie walka. Tylko dwa mam. Może dodać więcej, więc dajmy tą trójeczkę. A, bo dwójka wystarczy. Będziemy mieli siedem, osiem przegraliśmy. Remis. No może i nie. No i teraz nam pokaże, że kampanię wygraliśmy, czyli to tak podbijamy po prostu kolejne landy, używamy tych kart. No myślę, że trzeba by się oczytać. Jest to dość ciekawa gra. Teraz mamy drugi podbój, tu było obrona e, zatoki, teraz będzie podbój, potem jeszcze będzie utrzymanie zamku. Myślę, że jeżeli komuś się podoba, to naprawdę warto skorzystać. No niestety jest po angielsku, więc to będzie odpychało co niektórych graczy. Od dziś przez tydzień za darmo na Epic Games Store. Jeżeli Wam się podoba, próbujcie. Jeżeli nie, możecie sobie zakupić do biblioteki kiedy indziej, sprawdzić. Na chwilę obecną jest za darmo, potem będziecie musieli za to płacić. Warto jest budować sobie bibliotekę. Ja Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli chcecie być na bieżąco z kanałem, to go subskrybujcie, dajcie znać, czy Wam się podobało w postaci lajków i komentarzy. Jeżeli chcecie, dołączcie do Discordu czy do Twitchowych niedzieli. Pozdrawiam.